Tegoroczny marzec zaczyna się od młodego Księżyca i to aż o dwóch obliczach. trzeciego marca przed godziną osiemnastą oglądamy go niziutko nad zachodnim horyzontem, ale, prawdę mówiąc, łatwiej sfotografować niż zobaczyć cieniuteńki sierpik na tle jasnej jeszcze łuny wieczoru i na wysokości zaledwie jednego, dwóch stopni kątowych. Do tego potrzebny jest jeszcze płaski widnokrąg i czyściutkie powietrze. Co innego czwartego marca. Po osiemnastej niebo ściemnieje na tyle, że bez trudu dostrzeżemy księżycowy sierp o wiele wyżej, bo ponad dziesięć stopni nad horyzontem po zachodniej stronie nieba. Wraz z zapadaniem ciemności księżyc dopełni się światłem popielatym. Mechanizm powstawania tego zjawiska wyjaśniałem już kilkakrotnie, więc teraz po prostu patrzmy i podziwiajmy, bo jest na czym zawiesić oko. Tarcza srebrnego globu akurat w pięcioprocentowej iluminacji stanowi dla mnie idealną proporcję dla ukazania światła popielatego możliwie najbardziej wyraziście. Kiedy księżyc nabierze już kształtu solidnego rogalika, będzie świetną wskazówką dla odnalezienia Urana. Poczekajmy do godziny dziewiętnastej, a pięć stopni od księżycowego brzuszka na prawo w dół natrafimy na planetę, która teoretycznie jest na granicy widoczności gołym okiem, ale lepiej użyć lornetki. Albo zrobić zdjęcie. Standardowy teleobiektyw w zakresie ogniskowych siedemdziesiąt do dwustu milimetrów z aparatem na statywie i kilkusekundowa ekspozycja pozwolą na sportretowanie Urana z Księżycem. W dalszej marcowej wędrówce nasz satelita mija Plejady i Hiady, by dwunastego marca znaleźć się w sercu Bliźniąt. Ten zodiakalny gwiazdozbiór wyróżnia się obecnością dwóch jasnych gwiazd o niemal bliźniaczej jasności, ale to w zasadzie jedyna ich wspólna cecha. Już na pierwszy rzut oka różnią się bowiem barwą. Jeden bliźniak jest niebieskawy, a drugi złotawo-pomarańczowy. Ten drugi ma na imię Polluks, a pierwszy nazywa się Kastor. Polluks zaliczany jest do pomarańczowych olbrzymów w końcowym etapie życia. Jest prawie dziesięć razy większy od Słońca i czterdzieści sześć razy odeń jaśniejszy. Z odległości ponad trzydziestu trzech lat świetlnych świeci nam jako gwiazda pierwszej wielkości. Jest też jedną z największych, najjaśniejszych i najbliższych nam gwiazd, wokół której odkryto planetę. Nazywa się Thestias i jest gazowym olbrzymem o masie ponad dwukrotnie większej od Jowisza. Krąży wokół Polluksa w odległości ponad jeden i sześć dziesiątych jednostek astronomicznych, a tamtejszy rok trwa jeden i sześć dziesiątych roku ziemskiego.
Z o wiele młodszym Kastorem sytuacja jest o wiele bardziej zagmatwana. Najpierw w tysiąc siedemset piętnastym roku James Bradley i James Pound zaobserwowali, że Kastor nie jest gwiazdą pojedynczą. W tysiąc osiemset trzecim roku William Herschel ogłosił, że dwa widoczne przez teleskop składniki tworzą układ podwójny fizycznie. Niecałe sto lat później Arystarch Białopolski odkrył, że składnik B to gwiazda spektroskopowo podwójna, a w tysiąc dziewięćset czwartym Heber Curtis stwierdził to samo w przypadku składnika A. Kastor stał się więc układem poczwórnym, ale to nie koniec. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku Walter Sydney Adams i Alfred Joy odkryli, że składnik C, znany też jako Y Y Geminorum, jest trzecią gwiazdą spektroskopowo podwójną w systemie Kastora, zaś w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym Hendrik van Hent zauważył, że jest to także gwiazda zmienna zaćmieniowa. I tak oto Kastor stał się układem sześciokrotnym. Tymczasem Księżyc udaje się w dalszą drogę, a my zmierzamy ku wiośnie, która astronomicznie przychodzi do nas dwudziestego marca o szesnastej trzydzieści trzy. Tak się składa, że tego samego dnia wczesnym rankiem Wenus osiąga maksymalną elongację, czyli wizualną odległość od Słońca na ziemskim niebie. Około piątej nad ranem szukajmy jej nisko nad północno-wschodnim horyzontem. Świeci tak jasno, że nie sposób jej przegapić. Na prawo poniżej znajduje się Mars, ale dla jego identyfikacji przyda się lornetka. Do tej pary dołącza jeszcze Saturn, lecz na jego dostrzeżenie przyjdzie jeszcze czas. To dopiero zapowiedź porannego zgromadzenia planet na wiosennym nieboskłonie. Za to wieczorem w drugiej połowie marca możemy podziwiać przeloty Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Szczegóły jak zwykle podaje witryna heavens above kropka com, ale warto już teraz zaplanować sobie obserwacje, bowiem oglądanie obiektu o blasku zbliżonym do Wenus, majestatycznie sunącego wśród konstelacji i jasnych gwiazd zimowego jeszcze nieba, zawsze robi wrażenie. Pod koniec miesiąca trajektoria I S S przebiega zgodnie ze stożkiem światła zodiakalnego, ukazującego się jako słaba poświata półtorej godziny po zachodzie słońca. Można je dostrzec nawet gołym okiem, ale do tego potrzeba bardzo ciemnego miejsca z widokiem na płaski horyzont pozbawiony silnych świateł oraz bezksiężycowego, bezchmurnego i przejrzystego nieba. W tym przypadku także pomoże astrofotografia z użyciem szerokokątnego, jasnego obiektywu, wysokiej czułości I S O oraz naświetlania rzędu trzydziestu sekund. Powinno się udać. Powodzenia! Piotr Majewski.